Będzie pijaństwa, przekleństwa, niech będzie ten dom miejscem wspólnej radości. I z tą intencją poświęcam ten dom. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ciebie, Boże, nieustannie wielbimy, bo kierujesz wszystkim przedziwnie. Tak mądrze wyznaczasz ludziom pracę, obowiązki, pozwalasz im w zmęczeniu ciała i duszy szukać pokrzepienia i szlachetnej rozrywki. Prosimy Cię, pobłogosław tę świetlicę. Niech wszyscy, którzy będą tutaj przebywać, ubogacają się wzajemną życzliwością przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławieństwo Boga Ojca Wszechmocnego niech stąpi na to miejsce, na ten dom, na wszystkich, którzy będą z niego korzystać. W imię Trójcy Przenajświętszej.